Więc ja ostatnio były fenomenalne, więc zobaczmy, jak to teraz wygląda.
Cześć, mam na imię Konstancja. To chyba będziemy razem mieszkały.
Jaja sobie robisz? Zdejmij ten kaganiec.
Masz na myśli moją maseczkę chirurgiczną?
Ty wierzysz w te bzdury? Wyłącz telewizor, włącz myślenie.
To ty włącz myślenie. Posłuchaj trochę naukowców, ignorantko.
To tylko zwykła grypa. Znasz kogoś, kto umarł?
To chyba nie słyszałaś o najnowszym raporcie Euromomo na okres jesienno-zimowy. Tam tendencja wyraźnie pokazała.
To wyraźnie pokazało, że nie łykali amantadyny i witaminy C. Poza tym Edytka w ostatnim live'ie powiedziała, że...
Nieważne, co w ostatnim live'ie powiedziała Edytka i co wynika z raportu Euromomo. Naprawdę ważne jest to, że dziewczyny nie potrafią otworzyć się na dialog. Zresztą zobaczcie sami, co mam na myśli.
Moim większym problemem jest to, co ty, typie, robisz za tą zasłoną, nie? I czy mógłbyś za nią nie być? W moim ogólnym odczuciu zajebiście by było, gdybyś nie był za tą zasłoną.
Cześć, mam na imię Konstancja. To chyba będziemy razem mieszkały.
Jaja sobie robisz? Zdejmij ten kaganiec.
No dobra, rzeczywiście już nie jest mi potrzebny, ale to jest maseczka, a nie kaganiec.
A ty w ogóle wierzysz w te bzdury?
No wierzę. A ty co o tym sądzisz?
No wiesz, Edytka mówi, że to tylko zwykła grypa. Ale tak serio to wystarczy trochę poszperać, wyłączyć TV i już wszystko wiesz.
Okej, no dobra, no to poszperajmy razem i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Ty też możesz otworzyć się na dialog, byczku.
Ja mam pytanie, czy PO trzyma, kurwa, tą genialną młodzież w jakichś takich wielkich, wiecie, tubach do klonowania i wypuszcza ją, jak tylko potrzebuje nagrać wideo? Bo to nic tutaj nie jest prawdziwymi ludźmi, nie? Like, nic. <laughs> To jest jakiś kurwa koszmar po prostu.
Także jeżeli znacie jakiegoś klona używanego przez PO, dajcie znać. Myślę, że nawet możecie zgłosić to na policję. Policja nie lubi PO. Ba! Do zobaczenia w poniedziałek. Taki jest plan. Widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia w poniedziałek. Widzimy się. Dobranoc.